Prezydent Karol Nawrocki zapowiadał, że nie zgodzi się na podniesienie podatków ani wprowadzenie nowych podatków w Polsce. Katarzyna Pyssa i kolejny komentarz, bo Kasia z gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, tak. Ogromna, największa w historii dziura budżetowa, jednocześnie wielkie wydatki na zbrojenia, które, no, jeśli Rosja będzie dalej eskalować, będą tylko rosnąć. Gdzie sięgnąć po kolejne środki? No i czy nadszedł już czas, by podjąć niepopularne politycznie decyzje? O to będę pytała mojego gościa. Z nami jest Tomasz Wróblewski, Warsaw Enterprise Institute. Dzień dobry. To zacznijmy z wysokiego C. Czy to jest czas, żeby wprowadzić podatek wojenny?
Jak jest wojna, to trzeba wprowadzać podatek wojenny. Wojny nie ma i trzeba najpierw bardzo poważnie podejść do zadań. To jest najważniejsze zadanie państwa, czyli obrona obywateli. To jest ważniejsze od jakichkolwiek funkcji państwa. I teraz państwo powinno pokazać, jak poważnie do tego podchodzi. Jeżeli chce wprowadzać podatek wojenny w czasie, kiedy nie ma wojny, to kiedy ten podatek wygaśnie, jeżeli ona nie wybuchnie? Jeżeli chce wprowadzać podatek wojenny, to jak będą wydawane te pieniądze? Dzisiaj mamy bardzo duży problem z przejrzystością wydatków na zbrojenia. Mamy duży deficyt na przykład osób do obsługiwania nowoczesnego sprzętu, któryśmy kupili i nie ma nawet możliwości w tej chwili wyszkolenia chociażby odpowiedniej ilości pilotów i mechaników do samolotów, do helikopterów, które kupujemy. To jest jedna kwestia. Druga to jest państwo, traktując nas poważnie, powinno pokazać, że wykonuje także wszystko ze swojej strony, że jeżeli my mamy oddawać część swoich pieniędzy, mamy się godzić na wolniejszy rozwój gospodarczy, na niższą stopę życia, ponieważ będą wyższe podatki, to państwo też robi ze swojej strony co może, czyli kontroluje swoje wydatki. Chciałbym zobaczyć, gdzie państwo zdecyduje się zweryfikować swoje wydatki. Mamy w tej chwili najwyższe, jeżeli chodzi o siłę nabywczą pieniądza, wydatki socjalne w Unii Europejskiej. Jesteśmy tutaj mistrzem świata, a nie ma żadnego pomysłu na to, jak racjonalizować te wydatki. Bez racjonalizacji dalszej wydatków wydawanie dalej pieniędzy na zbrojenia to jest trochę jak na służbę zdrowia. Będziemy wrzucać te pieniądze w nieskończoność, a nigdy nie zobaczymy efektu, zawsze będzie to jeździło marnie.
Oczywiście, no nie ukrywajmy, taką inspiracją w naszej rozmowie jest właśnie ta wypowiedź członka Rady Polityki Pieniężnej Ludwika Koteckiego, który właśnie poza tym, że mówił o podatku wojennym, no w rzeczywistości to jest taka nazwa trochę publicystyczna, podatek wojenny, to by na przykład mogło być podniesienie podatku tak od nieruchomości, tak sugerował Ludwik Kotecki, no ale właśnie proponował też zawieszenie tych wydatków socjalnych, czyli rozumiem, że dla pana zdaniem to jest ten obszar, w którym największe cięcia, tak, powinien dokonać rząd.
Pewnie cięcia socjalne to jest najłatwiejsze miejsce, ponieważ rzeczywiście widzimy, że jest eksces tych pieniędzy.
To powoduje także inne problemy, tak? Czyli na przykład małą aktywizację zawodową. Mamy jedną z niższych aktywizacji zawodowych w Europie. Najmniej ludzi proporcjonalnie do tych, których mogą, pracuje. Możliwe, że obcięcie tych świadczeń socjalnych także rozwiązałoby pewne problemy z brakiem ludzi w armii. Także chciałbym zobaczyć bardzo dokładną analizę państwa, swoich wydatków, sposobu wydawania tych pieniędzy, zanim się zwróci do obywateli o podniesienie podatku na wojnę, której nie ma.
No z drugiej strony to obcięcie tych wydatków czy zawieszenie wydatków socjalnych no też byłoby uderzeniem w obywateli, mógłby być bardzo duży opór społeczny. I teraz, ponieważ cały czas jesteśmy w takim niekończącym się okresie wyborczym, tak, 2027 wybory, czy którykolwiek z polityków odważyłby się teraz poprzeć taką politykę? Czy to by nie był samobój po prostu?
Nie znam takiego polityka w Polsce, który by się odważył, bo trzeba mieć wizję i trzeba mieć jakiś program do tego. Mamy w tej chwili ponad 4 miliony osób w Polsce, które w ogóle właściwie głównie żyją dzięki świadczeniom socjalnym. To jest największa grupa zawodowa. Mówię zawodowa, bo także wpływu politycznego. To jest więcej niż ludzi pracujących w sklepach, niż w biurokracji. To jest największa grupa nacisku. Także to jest trudne do przeprowadzenia. Ale z drugiej strony im więcej mamy świadczeń socjalnych, tym większa staje się ta grupa. Tak? Znaczy to nie uderza w społeczeństwo jako takie, tylko uderza w tą grupę ludzi, ponad 4 miliony ludzi. W związku z tym, tak długo jak nie mamy polityków, którzy będą odważni, żeby przeprowadzić te reformy, to nie mam przekonania, że będą odważni, żeby prowadzić wojnę.
Dziękuję bardzo za ten komentarz. Moim i Państwa gościem był Tomasz Wróblewski, Warsaw Enterprise Institute.